Cześć wszystkim, witajcie w kolejnym odcinku, w kolejnym nagraniu. Mogę powiedzieć specjalnym nagraniu, bo dziś znów wracamy na plan filmowy serialu Rolnicy, tak się żyje u nas na wsi. Do nas dotarła ekipa z Inborn Media House, także rozpoczynamy nowe ujęcia do drugiej serii, która jest aktualnie kontynuowana. Także znów zobaczycie making of, jak to się u nas odbywa. No i oczywiście zapraszam Was na dzisiejszy film.
Kurwa, z tym brzuchem mnie kręci.
Z boku. <laughs>
Kto będzie koparką?
Kuba.
Kubę na koparkę na GoProsa, bo będą gadki między nimi na radio. Ile mam tych GoProsów? 5. No i to tak, to jeszcze trzeci do drugiej, do
No do tej masz.
Tak.
Właśnie, omówiliśmy wyniki porejestrowe doświadczeń odmianowych w województwie.
Zenek, jak ja zostawię wiertnię, to od razu usiądziemy się wezmę je do ładowarki, tak? To będziesz przy...
Także w tym momencie szykujemy się do wyjazdu do grodzenia. Dzisiaj będziemy też kręcić taką scenę, jak to wygląda w naszym gospodarstwie. Ekipa się nadal montuje. Powiem Wam szczerze, z bocznej takiej perspektywy strasznie długo to schodzi. I ujęcia wyglądają fajnie, kiedy już są zmontowane, ale podczas takiego nagrania nas niestety wymaga to wszystko czasu. Ja oczywiście mam tutaj też GoPro w ładowarce. No i myślę, że lada chwila wyjedziemy. Oczywiście nerwówka na planie filmowym, każdy się denerwuje. Długo czasu schodzi przygotowanie kamer, GoPro, dźwięku. No tak wygląda na planie filmowym niestety. Dron już wyleciał, także ja wsiadam do ładowarki i lada chwila ruszamy. Dotarliśmy już na miejsce. Początek zdjęcia, wszyscy już zmęczeni. Zosia też.
Nie, ja nie jestem.
Nie?
Ile można jechać?
Nie jesteś zmęczona? Także wszystko się w końcu ruszyło. Przystępujemy do grodzenia. Grodzenie Wam pokazywałem w ostatnim vlogu, także wiecie, jak to wygląda. No a my po prostu lecimy dalej kręcić. Także zobaczcie wszyscy, co się dzieje. Kręcimy kolejne sceny. Inborn Media oczywiście z nami.
Siemanko.
Jest i też Karol. Karol, jak to widzisz tu z boku?
Na razie w porządku, pogoda nam przypisuje, więc wszystko idzie zgodnie z planem.
Nie no, za ciepło jest.
Za ciepło jest?
Za ciepło jest.
Panowie mówią, że za ciepło.
Nie jest.
Idę zobaczyć dalej po cichu. W tym momencie Łukasz uczy Agatę wiercić dołki. Wszystko oczywiście fajnie wychodzi. Jest reżyser ze szpadlem, także będzie wszystkich bił.
Wbijamy się panowie w szybach, uwaga ekipa!
A tu dziewczyny się śmieją z Agaty, patrzcie, jak się śmieją.
Człowiek całe życie się uczy.
Tak?
Tak.
Na błędach.
Na błędach.
Zosia, jak ty to widzisz, że mama kopie? Nie wiesz?
Wow!
Tym czerwoną wajchą do przodu delikatnie.
Zosia krzyki wow!
O, tu Łukasz uczy Agatę. <laughs> Śmiesznie to z boku wygląda.
O, widzisz!
Niezłe jaja. Łukasz uczy moją żonę. <clears throat> Tego chyba jeszcze nie było.
Dobra, dawaj w dół. Jeszcze.
Ty z czego się śmiejesz? Z Natalii się śmiejesz? Hej, powiem, zobaczysz.
Nie, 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 się nie śmieję.
Jak chcecie. Ja około pierwszej umówiliśmy się na oprócz już po obiedzie. Jak chcecie.
Tak. No, ale no dobra, ale teraz możemy oblać na przykład
Przed
Ostatnie ustalenia i zaraz przerabiamy się na kolejne zadania.
maszyny.
I z nami jest też Maja, córa Damiana, która mówi: wujek, jak mnie nagrasz w odcinku, to będę sławna. Powiedz wszystkim cześć, przywitaj się.
Cześć.
Co tu robisz u nas? Przyjechałaś do wujka odwiedzić, w odwiedziny?
Tak.
Tak? No tu jeszcze nie mieliście okazji też zobaczyć, ale takie nowe stworzenia w naszym gospodarstwie. Parka kózek małych, które się też całkiem niedawno... Nie wiem właśnie, czy koza się cieli, koci, czy rodzi? Dajcie znać w komentarzach, bo sam nie wiem, jak to określić.
Zostaw furtkę.
Widzisz, jak się bawi z tobą, ganianego?
No już mu się znudziło.
Daj. Teraz dopiero się bawi. Tak. On już za mną.
A jaki ogór.
<laughs> Widziałeś?
<laughs> A jak poszedł, agresor. <laughs> Nie próbuję. Uważnie Maja, bo on teraz będzie atakował. Ja w dupkę dostanie, to będzie miała.
Baranki, pieski
A krowy są?
i krowy.
A co krowy robią? Co dają?
Mleko.
Mleko? A ty pijesz mleko?
Z płatków.
Aha, z płatkami. No i dobrze. Jak będziesz piła mleko, to będziesz chyba duża.
Czyli ona was lubi.
O, czekaj, weźmie może od ciebie jedzenie, zobacz. Widziałeś?
Wow. Widzę.
Chyba jej się podoba twój różowy kolor.
I granatowy.
Jaki granatowy? Różowy masz.
Ale tutaj.
A tu. Jeszcze takiego, mówi, koloru chyba nie widziała. Zobaczcie, co się dzieje. Żona ze mną dzisiaj doi krowy w oborze.
Tak, uczę się.
Przyuczenie. Robimy przyuczenie tak, żeby na żniwa miał kto doić. Będziesz doić?
Tak. I tak tobie pomagam, to czy pomagam w oborze, czy pomagam na ciągniku.
No jasne, żona musi pomagać rolnikowi. O, tak moja żona podłącza krowy. Nauczyła się dzisiaj. Debiut. No i zresztą Zuzia też dzisiaj doi.
Hej.
Zobaczcie, ile dzisiaj ludzi w oborze. Normalnie przesyt. Żona się nie poddaje, idzie twardo. A tam kolejna akcja. Łukasz z Agatą poją cielaki.
Gdzie Łukasza tam nigdy nie było.
Nie było tam nigdy? No nie było, nie było.
No dobrze, że ciebie było dużo, wiesz?
Przy okazji zobaczcie, jaki prezent dostałem od produkcji Inborn Media. Taki fajny prezent za making of, który zamieściłem na YouTubie. Także czepeczkę sobie rzucam na głowę. No i mogę oczywiście przystąpić do ekipy filmowej. Że nagrywamy kolejną scenę. Teraz Agata z Łukaszem do traktora. Będą siali RCW mocznik. A mocznik załaduje Natalia ładowarką. Też miała swoje 5 minut. Także cały czas się dzieje dzisiaj na planie filmowym. Zdjęcia do rolnicy, tak się żyje u nas na wsi, trwają. Także na pewno będzie co zobaczyć. Także ja was oczywiście zapraszam do oglądania.
Nie, jacuzzi. No, No te same osoby, ten sam cel, nie?
Jak uważasz? Podałem ci dobry temat. Ten drugi, no ten chodzi płoty, no i ten też wydaje mi się.
Ale dlaczego dobro oni chcą? Ten by świetny, płot był fajny. Nie, po prostu chodzi mi o to, że nie, że nie chcemy.
No dobra, słuchaj.
Musimy przyjść następny.
Ekipa gra kolejne ujęcia. Tym razem Agata z rozsiewaczem. Kamery w akcji. No, muszę wam powiedzieć, że to nie jest takie proste grać na takim planie filmowym. Ale myślę, że warto. Fajny efekt jest po prostu i fajnie to na pewno chłopakom wychodzi. Oczywiście mogły być te odcinki troszeczkę dłuższe, ale oczywiście każdy ma swój specyficzny produkt. No i to jest najważniejsze. To co powiecie, dziewczyny, na zakończenie zdjęć dzisiejszych?
Jesteśmy wymęczone.
Męczący dzień.
Zmęczone?
Głodne.
To lepiej chyba w polu kamienie zbierać, nie?
Chyba tak.
Nadal jesteśmy nakręcani. Nie możemy nic jeść.
Godzina, słuchajcie, 19. Zdjęcia się jeszcze nie skończyły.
Gdzie 19 to już prawie 20.
20. Agata mnie poprawia. Od godziny 8 rano do 20.
No nie, Kubie pokazuję.
Nie, ale 10 jest 20.
Kolacja już się robi, ale jeszcze nie możemy jeść, bo wszystko oczywiście do zdjęć. Dziewczyny też zmęczone. Zuzia gwiznęła moją czapkę
Mhm. Ale pasuje mi.
producencką Inborn Media. Zuzi pasuje? Nie oddam ci jej. <laughs> Haha, zobaczysz. Nie ma szans. Na koniec dzisiejszych zdjęć jeszcze rodzinne ognisko.
Wszyscy, jak widać, wymęczeni. Chociaż Amela jeszcze nie.
Bardzo w porządku, ciężki dzień, z samego rana, ale daliśmy radę, bardzo fajne zdjęcia.
Ale jesteś wymęczony.
Strasznie polecamy Pomorze.
Dzisiejsze zdjęcia sztos, sztos, naprawdę. Była mega energia, świetna energia wśród naszej ekipy, wśród przede wszystkim waszej ekipy. Co zrobiliśmy, to jest po prostu, uważam, że fajna, fajna rzecz. Uchwyciliśmy waszą taką naprawdę mocną integrację rodzinną. 12 osób na scenie, na scenie takiej pięknej, wielkiej łąki, to było po prostu coś niesamowitego.
Dużo, dużo tego, dużo osobników. Czy mówisz, kilka fajnych odcinków na pewno z tego wyjdzie i będą wszyscy zadowoleni. My na pewno.
Tego nie mogę powiedzieć, ile odcinków wyjdzie, natomiast uważam, że świetna energia.
<laughs>
Coraz bardziej się rozkręcamy, coraz bardziej czujecie nas i my czujemy was. O, tak powiem.
No i o to właśnie chodziło. Dzięki.
Było takie wrażenie, jakby bohaterowie mieli ochotę przejąć nad tobą kontrolę, czyli...
Bo ty przeciwko mnie.
Czekaj, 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 cicho.
<laughs>
Nie. Bardzo mnie ciekawi, trochę cię wypuszczam, bo prowokuję. Bohater próbował cię jakby tak, wiesz, zabrać ze sobą i opowiedzieć swoją historię, ale udało ci się opowiedzieć swoją historię i zrobić to po swojemu.
Ale to już nie słoś.
Co o tym myślisz?
To bardzo merytoryczne pytanie i trochę za trudne jak na tą godzinę, ale rzeczywiście jest to taki, że my szukamy siebie nawzajem, tak? Znaczy ja daję power, inicjatywę bohaterom po to, żeby oni mogli się poczuć w swojej materii, bo my jesteśmy obserwatorami tak naprawdę ich życia w takim sensie dokumentalnym, tak? I wypuszczamy, dajemy im możliwość, żeby oni tworzyli swoją rzeczywistość, no bo o tym jest ten program tak naprawdę. A potem już wchodzi nasza jakby reżyseria też, tak? Czy powiedzmy realizacja, żeby z tego zrobić coś fajnego, żeby widz w całej Polsce był bardzo zadowolony. Albo na świecie nawet.
Także kończymy na dzisiaj zdjęcia, dzisiejszy odcinek. Tak było na naszym planie filmowym. Możecie zobaczyć, jak to wygląda od kuchni. No i oczywiście zapraszamy na nowe odcinki serialu Rolnicy. Tak się żyje u nas na wsi. Ekipa zwarta, gotowa. Nam się bardzo dobrze współpracuje. No i w zasadzie tyle. Także trzymajcie się i widzimy się w kolejnych nagraniach.